Elzbieta Stempel. Poezja moja muza. Rozbudzona, hulaszcza, liryki woalem okryta, roztańczeniem myśli współprzytomna, w rozwianą słów grzywę misternie wplątana wiruje. Na mgły skrzydłach swe słowo unosząc. Kopytem Pegaza gna nieprzytomna, weną odurzona wabi namiętnie, ustami pieści. Baletem przykrótkich muz sukienek skraj duszy mej muska. Strofy niedokończone z rąk bladych poetów porywa, by je wiatrem szalonym rozdmuchać na świata cztery krańce, zgłodniałe dusze karmiąc dosyta. Rosy kroplami na liściach osiada, perląc się, mieniąc wrażliwość mą łechce. Prozę życia, duszne rozterki, kurz codzienności wersetów prysznicem bez żalu zmywam. W serca wrażliwość i skamieniałość balsam poezji leciutko wcierając. Czytał Bogdan Dmowski.